Witaj. Za chwilę usłyszysz prezentację medytacji prowadzonej ze strony adam b kropka p l. Uprzedzam, że jeżeli nie masz wykupionego konta premium, YouTube może w trakcie jej trwania umieścić swoje reklamy. Tworzę medytacje zawodowo, jestem profesjonalistą, czyli zarabiam na nich, żyję z tej twórczości. Mam nadzieję, że to rozumiesz. Jeżeli spodoba Ci się ta medytacja i zechcesz ją ściągnąć na swój komputer lub telefon bez reklam i bez tego wstępu, który właśnie słyszysz, oraz w lepszej jakości, kliknij w link w opisie lub w komentarzu do tej medytacji. A teraz zapraszam Cię już do samej medytacji. Witaj. Medytacja, którą słyszysz, zaprojektowana jest specjalnie na czas Nowego Roku. Czas odnowy, refleksji i ustawiania celów na przyszłość. Ten szczególny moment w roku jest idealną okazją, aby skupić się na tym, co naprawdę ważne i zaprogramować naszą podświadomość na osiągnięcie naszych marzeń i celów. Zanim zaczniemy, znajdź spokojne miejsce, gdzie możesz usiąść lub leżeć bez zakłóceń. Upewnij się, że jesteś w wygodnej pozycji, która pozwoli ci na pełne zrelaksowanie się i skupienie na tej medytacji. Może to być twoje ulubione krzesło, kącik w twoim domu, czy nawet cicha przestrzeń na świeżym powietrzu. Teraz, gdy czujesz już gotowość, zacznij od głębokich i spokojnych oddechów. Pozwól sobie na chwilę, aby odłączyć się od zewnętrznego świata i skoncentrować na swoim wewnętrznym doświadczeniu. Każdy oddech niech będzie jak wejście w głębszą warstwę świadomości.
W tym szczególnym czasie Nowego Roku medytacja stanie się podróżą do Twojego wnętrza, gdzie możesz dogłębnie zrozumieć swoje pragnienia, marzenia i cele. Będzie to czas, aby uchwycić te marzenia i przekształcić je w jasne i realistyczne cele. Kluczowym aspektem tej medytacji jest jej wpływ na programowanie podświadomości. Nasza podświadomość jest potężnym narzędziem, które może pomóc nam w osiąganiu naszych najgłębszych pragnień. Przez medytację skupimy się na wprowadzeniu pozytywnych przekonań i intencji w nasze podświadome myśli, co w efekcie może prowadzić do głębokich zmian w naszym życiu. Podczas tej medytacji będziemy przechodzić przez różne etapy, od zrozumienia głębokich motywacji, przez przeżywanie efektów realizacji marzeń, dostrzeganie i pokonywanie przeciwności, aż po wdrożenie techniki intencji implementacyjnej. Każdy z tych etapów jest zaprojektowany, aby pomóc Ci lepiej zrozumieć siebie i skierować Cię ku realizacji Twoich marzeń. Pamiętaj, że ta medytacja jest nie tylko chwilą refleksji, ale także potężnym narzędziem, które może wpłynąć na Twoją przyszłość. Dzięki niej możesz nie tylko lepiej zrozumieć swoje marzenia, ale również zaprogramować swoją podświadomość, aby działała w zgodzie z Twoimi najgłębszymi pragnieniami. Przygotuj się teraz na podróż, która może zmienić sposób, w jaki patrzysz na siebie i swoje cele. Oddychaj głęboko i zacznijmy tę wyjątkową medytację na nowy rok.
Zacznijmy od głębokiego oddechu, pozwalając sobie na chwilę spokoju i obecności tu i teraz. W tej przestrzeni, gdzie jesteś, tylko ty i twoje myśli, skup się na najgłębszych motywacjach, które napędzają cię do realizacji marzeń w nowym roku. Pierwszym krokiem w tej podróży jest zrozumienie, że każde marzenie, które nosimy w sercu, jest odzwierciedleniem naszych najgłębszych pragnień i wartości. Zapytaj siebie, dlaczego te marzenia są dla mnie ważne? Co one naprawdę oznaczają w kontekście mojego życia? Może chodzi o osiągnięcie osobistego sukcesu, znalezienie wewnętrznego spokoju, tworzenie znaczących relacji lub wniesienie zmiany w świecie. Pozwól sobie na chwilę refleksji nad tymi pytaniami. Gdy już zaczniesz rozumieć swoje motywacje, zastanów się nad tym, jak one rezonują z Twoim życiem. Czy są one zgodne z Twoimi wartościami i przekonaniami? Czy reprezentują to, kim naprawdę jesteś lub kim chcesz się stać? Twoje marzenia mogą być odzwierciedleniem głębokiej potrzeby wyrażenia siebie, osiągnięcia harmonii w życiu osobistym lub zawodowym, albo po prostu chęci bycia szczęśliwym. Teraz, gdy już rozumiesz głębokie motywacje stojące za Twoimi marzeniami, pozwól sobie na chwilę, aby przeżyć efekty ich realizacji. Oddychaj głęboko i równomiernie, a w swoim umyśle zacznij tworzyć obraz siebie, jak osiągasz te marzenia.
Wyobraź sobie, że wszystko, o czym marzysz, staje się rzeczywistością. Jak wygląda Twoje życie, gdy Twoje marzenia są już spełnione? Czy jesteś w nowym miejscu? Czy może otaczają Cię nowi ludzie? Czy czujesz się inaczej? Czujesz większą pewność siebie, szczęście, spokój? Zwróć uwagę na szczegóły tego obrazu. Jakie kolory dominują w Twojej wizji? Jakie dźwięki możesz usłyszeć? Może to być śmiech bliskich, szum morza, jeśli marzysz o podróży, lub dźwięk oklasków, jeśli Twoim marzeniem jest osiągnięcie sukcesu zawodowego. Skup się teraz na emocjach, które towarzyszą tej wizji. Czy czujesz radość, ulgę, dumę z siebie? Pozwól tym emocjom swobodnie wypełnić Twoje serce i umysł. Poczuj, jak każdy oddech pogłębia te uczucia, sprawiając, że stają się one jeszcze bardziej rzeczywiste. Zastanów się, jak te zmiany wpływają na Twoje relacje z innymi. Jak reagują Twoi bliscy, przyjaciele, współpracownicy. Czy widzą w Tobie zmiany? Czy inspirujesz ich swoimi działaniami i osiągnięciami? Teraz, gdy doświadczasz tych wszystkich pozytywnych emocji, pomyśl o wpływie, jaki Twoje osiągnięcia mają na innych. Jak Twoje marzenia i ich realizacja mogą pomóc, zainspirować lub wpłynąć na życie innych osób. Czy możesz przez to przyczynić się do lepszego świata?
W tej chwili refleksji pozwól sobie na poczucie głębokiej wdzięczności. Wdzięczności za możliwość marzenia, dążenia i realizacji tych marzeń. Uznaj w sobie siłę i determinację, która cię do tego prowadzą. I teraz, gdy masz lepsze zrozumienie swoich motywacji, zastanów się nad tym, jak możesz je przekształcić w działanie. Czy są jakieś konkretne kroki, które możesz podjąć, aby zbliżyć się do realizacji tych marzeń? Może potrzebujesz zdobyć nowe umiejętności, zbudować sieć wsparcia, zmienić swoje nawyki lub po prostu zacząć wierzyć w siebie. Jakiekolwiek są te kroki, zacznij je planować teraz. Doskonale. W tej części medytacji zwrócimy uwagę na przeszkody i wyzwania, które mogą pojawić się na drodze do realizacji Twoich marzeń. Zwróć uwagę ponownie na proces oddychania, pozwalając sobie na pełną obecność w tym momencie. I teraz, gdy masz już jasną wizję Twoich marzeń i odczuwasz emocje związane z ich realizacją, przygotuj się na konfrontację z potencjalnymi przeszkodami. Każde marzenie, niezależnie od jego wielkości, napotyka na drodze różnego rodzaju wyzwania. Może to być strach, niepewność, brak zasobów lub zewnętrzne okoliczności, które wydają się utrudniać osiągnięcie celu. Zacznij od zidentyfikowania tych przeszkód. Zapytaj siebie, jakie wyzwania mogą stanąć na mojej drodze? Co mnie najbardziej niepokoi w dążeniu do realizacji tych marzeń?
Pozwól sobie na szczerość w tych odpowiedziach. Możesz myśleć o konkretnych sytuacjach, osobach, własnych ograniczeniach czy wewnętrznych lękach. Gdy już rozpoznasz te wyzwania, zacznij myśleć o sposobach ich pokonania. Każda przeszkoda jest możliwa do przezwyciężenia, ale wymaga to planu, determinacji i elastyczności. Na przykład, jeżeli brakuje ci pewnych umiejętności, zastanów się, jak możesz je zdobyć. Jeżeli to lęk przed niepowodzeniem cię powstrzymuje, pracuj nad budowaniem swojej pewności siebie i akceptacją, że porażka jest częścią procesu uczenia się. Wyobraź sobie teraz, jak podejmujesz działania w celu pokonania tych przeszkód. Jak wygląda ten proces? Czy jest to szukanie wsparcia od innych, zdobywanie nowej wiedzy, czy zmiana Twojego sposobu myślenia? Poczuj, jak z każdym rozwiązanym problemem rośnie Twoja pewność siebie i determinacja. Teraz, gdy doświadczasz procesu identyfikacji przeszkód na drodze do realizacji Twoich marzeń, skupmy się na zastosowaniu intencji implementacyjnej, aby te wyzwania pokonać. Jest to krok kluczowy, który połączy Twoje wewnętrzne odkrycia z konkretnymi działaniami, umożliwiając Ci przekształcenie przeszkód w kroki milowe Twojego sukcesu. Wyobraź sobie każdą z tych przeszkód jako krok na ścieżce do Twojego celu. Dla każdej przeszkody uformuj intencję implementacyjną, konkretny plan działania, który pozwoli Ci ją przezwyciężyć. Intencja implementacyjna zawsze ma postać.
W określonym momencie lub kiedy zdarzy się X, natychmiast zrobię Y. Na przykład, jeśli brak czasu jest przeszkodą, twoja intencja może brzmieć: codziennie rano, kiedy wstanę z łóżka, po porannej toalecie poświęcę piętnaście minut na pracę nad moim celem. Jeżeli to strach przed niepowodzeniem cię powstrzymuje, twoja intencja może brzmieć tak: kiedy poczuję strach, natychmiast przypomnę sobie o moich wcześniejszych sukcesach i będę kontynuować moje działanie. Stwórz teraz jedną lub więcej takich intencji. W tym momencie medytacji pozwól sobie na uczucie dumy z siebie za to, że masz w sobie gotowość, by stawić czoła tym wyzwaniom. Zrozum, że pokonywanie przeszkód jest nieodłączną częścią realizacji marzeń. To, jak radzisz sobie z tymi wyzwaniami, definiuje Twoją podróż i prowadzi do głębszego zrozumienia siebie i tego, co jest dla Ciebie naprawdę ważne. Skoncentruj się teraz na wizualizacji, jak podejmujesz te działania. Wyobraź sobie siebie w sytuacji, w której konfrontujesz się z tą przeszkodą i stosujesz swoją intencję implementacyjną. Zobacz siebie, jak podejmujesz małe, ale znaczące kroki, które zbliżają cię do realizacji twojego marzenia. Odczuj satysfakcję, która płynie z każdego działania, które podejmujesz. Zastanów się, jak te działania wpływają na twoje emocje i samopoczucie. Możesz poczuć dumę z osiągnięć, wzrost pewności siebie, a nawet emocjonalne uwolnienie.
Te pozytywne emocje są potwierdzeniem, że jesteś na właściwej ścieżce. Utwierdź w sobie przekonanie, że jesteś w stanie pokonać każdą przeszkodę i każde działanie, które podejmujesz, wzmacnia Twoją determinację i prowadzi do osobistego wzrostu. Na zakończenie tej medytacji weź kilka głębokich i świadomych oddechów. Poczuj, jak Twoje ciało i umysł nasycone są poczuciem mocy i determinacji. Przy każdym oddechu pozwól sobie na coraz większą pewność, że masz wszystko, czego potrzebujesz, aby pokonać przeszkody i zrealizować swoje marzenia. Kiedy poczujesz już gotowość, powoli wróć do świadomości teraźniejszości, pamiętając o tej sile i determinacji, które nosisz w sobie. Pamiętaj, że możesz wrócić do tej medytacji w każdej chwili, aby przypomnieć sobie o swoich intencjach i umocnić się w swoim postanowieniu pokonywania wszelkich przeszkód. Do usłyszenia następnym razem.